Cześć, znajdujemy się w Warszawie na Powiślu, gdzie rozmawialiśmy z Wojtkiem Skrzypkiem, reporterem T V N dwadzieścia cztery. Zapraszam do oglądania. Jak wiadomo, mamy wiele mediów studenckich i chciałabym Ciebie zapytać, jak wspominasz swoją działalność w mediach studenckich i czym przede wszystkim one były dla Ciebie?
Oj, media studenckie to jest wspaniała przygoda. Jeśli ktoś ma e, okazję z takiej przygody skorzystać, no to powinien to zrobić.
Mhm.
Ja bardzo dobrze wspominam czas w uniwerku. To były mm, moje pierwsze próby kamerowe. To też e, pierwszy raz mm, dano mi taką odpowiedzialność, żebym poprowadził samodzielnie dział, więc przygód było mega super. Bawiliśmy się przy tym dobrze i myślę, że to jest jedna z rzeczy, która naprawdę nauczyła mnie fachu.
A co jest dla Ciebie najtrudniejsze w pracy dziennikarskiej?
Wydaje mi się, że to, że trzeba być e, ciągle mm, poinformowanym. Często się tak zdarza, że dowiadujemy się jakichś informacji ze świata czy z Polski, których nie chcielibyśmy wiedzieć.
Mhm.
E, My, dziennikarze, nie mamy takiego luksusu, żeby się odpiąć od informacji.
Podczas swojego pom- panelu wspomniałeś o obiektywizmie. Troszkę na ten temat rozmawialiśmy. I czy ciężkie jest zachowanie tego obiektywizmu jednak, bo wiadomo, każdy człowiek, każdy dziennikarz ma swoje jakieś zdanie, poglądy, które niekoniecznie można wyrażać tak bezpośrednio w telewizji. Jak się do tego odniesiesz?
Wydaje mi się, że zawsze trzeba próbować być jak najbardziej rzetelnym. E, Pewnie nigdy nie będziemy tak blisko tego ideału, jakbyśmy chcieli, ale em, myślę, że mm, trzeba tą poprzeczkę jednak sobie dawać coraz wyżej i próbować mimo wszystko, mimo naszych uprzedzeń czy naszych własnych, nie wiem, naszej własnej wrażliwości, próbować być jak najbliżej e, newsa, a nie opinii.
Um, taka, takie zdanie e, motywacyjne, można by powiedzieć. Co byś mógł powiedzieć nam, nam młodym dziennikarzom?
E, Będzie dobrze. Za parę lat będziecie w zupełnie innym miejscu niż jesteście. Nie poddawajcie się, idziecie w dobrym kierunku.
Okej, dziękuję.
To ja dziękuję.